Jeżeli tak jak ja zaczynaliście swoją przygodę z grami komputerowymi bardzo, bardzo dawno, to pewnie kojarzycie wydane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Wolfenstein trzy D. A prezentowana na ekranie gra wygląda bardzo dziwnie, ale znajomo. Przed wami bowiem Super Wolfenstein H D z najbardziej realistyczną fizyką, jaką widzieliście w grach komputerowych. O ile nie patrzyliście zbyt dokładnie i przymykaliście oko na przeróżne drobne i mniej drobne szczegóły. Dzień dobry wszystkim, Czwórka z tej strony i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Co to jest? Tym razem zabieram was na melancholijną podróż w czasie. No dobra, nie będzie melancholijnie. Oto przed wami produkcja, która jest w zasadzie darmową parodią dobrze znanego wszystkim klasyka pośród strzelanek Wolfensteina trzy D. Nic nie zachowuje się tutaj tak, jak można by tego się spodziewać. Mimo że rozgrywka od samego początku nawiązuje do klasycznego tytułu, odpowiednio bardzo jest podkoloryzowana i dosyć bardzo naciągnięta. Mamy tu więc łudząco podobne, acz znacząco mniejsze od pierwowzoru etapy, na których porozsiewani są groźni niemieccy strażnicy, których modele poruszają się dziwnie, kierowane bardzo frywolnie podkręconym silnikiem fizycznym. Nasze zadanie? Przedostać się na następny level i na następny, i na następny, aż do końca gry. A to oznacza zabijanie, martwienie się o swoje zdrowie, o swoją amunicję i szukanie sekretów, tradycyjnie ukrytych gdzieś za ścianami. Słowem, sama zabawa. Gra nie sili się tutaj na sztuczne przedłużanie rozgrywki, więc serwuje nam zdrową, acz krótką dawkę przyjemnego rozwalania nazistowskich pokracznych przeciwników i kończy się, zanim człowiek zdąży się dopatrzyć tego, że tak naprawdę to wszystko jest powtarzalne i ma w sobie mało treści. I niby można by powiedzieć, że dlaczego twórcy bardziej się nie postarali, dlaczego gra nie jest dłuższa i dlaczego nie starcza na więcej zabawy, ale pamiętajmy, że to jest darmowy projekt, którego głównym zadaniem jest sprowadzenie uśmiechu na twarze nowych graczy, jak i starych weteranów. A skoro to się udaje, bo się udaje, to projekt można uznać jako udany. Jeśli macie więc ochotę na krótką, darmową przygodę, to Super Wolfenstein H D będzie pewnie jak znalazł. Należy jednak pamiętać, że jako że jest to mały projekt, to boryka się z kilkoma problemami. U mnie działał bez najmniejszego zarzutu, ale spotkałam się z przypadkami ludzi zgłaszających, że gra zalicza zgon przy samym starcie i nijak idzie dostać się do wesołego masakrowania Niemców w niebieskich korytarzach. Podczas samej zabawy postacie potrafią się zgliczować, czy to podczas szukania tajnych przejść w ścianach, czy też tak po prostu z powodu własnej egzystencji, różnie bywa.
Umownym też jest sam fakt istnienia hitboxów i punktów życia przeciwników, bo ci raz padają po strzale, a innym razem podnoszą się po trzeciej serii oddanej w głowę. Ale to całe szaleństwo dodaje tylko uroku tej małej produkcji, dlatego jeszcze raz zachęcam, żebyście zagrali. Dajcie znać, jeżeli już mieliście wcześniej do czynienia z tą produkcją, a jeżeli dopiero zagracie, to dajcie znać, jak wam się podobało. Tymczasem ja będę znikać. Pamiętajcie zostawić lajka pod tym filmikiem, jeżeli wam się podobał. I właściwie to tyle. Dzięki, że obejrzeliście ten filmik i zapraszam na wszystkie kolejne. Trzymajcie się, czwórka, bez odbioru.